Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Witajcie dzisiaj w 11 dniu otwierania kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. Jak tak, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. To też jest mój pomocnik, czyli Bella. Czyli tak, zaczniemy od kalendarzy adwentowych, od tego. Oczywiście napiszcie w komentarzu, które z rzeczy dzisiejszego okienka wam się spodobało i też napiszcie, jak byście woleli, żebym otwierała kalendarze adwentowe. Tutaj mam jedenastkę. A dzisiaj idę na urodziny mojej siostrzenicy. I taka pomadeczka. Oczywiście ja chyba nie wiem, czy niepodobną mam z tamtego roku. Musiałabym zobaczyć. Ale tak właśnie wygląda. Śliczna pomadka. Spadła mi. Śliczna pomadka. Teraz może z Maybelline. To odłożę. Z Maybelline ten duży kalendarz. Jedenastka mam nawet tutaj. Znalazłam. To jest jedenasteczka. 190, jeśli chodzi o pomadkę. Taka różowa, śliczna. Nawet może pokażę. O, tak właśnie wygląda. Dobra. Kolejny to może z tymi dekoracjami. Jedenasteczka. Cześć Bella, cześć. Taki. Bella wącha, myślę, że to dla niej. Taki właśnie chyba babcia? Nie, co ja mówię babcia. Chłopiec chyba z pieskiem. On ma pieska, ja mam pieska. Napiszcie w komentarzu jeszcze, czy macie jakieś zwierzątka w domu i jakie. Jak wiecie, mam pieska. Bella ma 2 latka. Dobra, więc tak, tutaj Bellę otworzyłyśmy. Dobra. No to usiadłam. A, jakaś figurka, co wczoraj otwierałam. Teraz kalendarz z Max and More. Jedenastka. Mam. Zaraz muszę to pokazać. O.
Ja mam 11. I tutaj mam coś takiego, nie wiem, co to jest. Napiszcie w komentarzu, co to takiego. Takie coś. Tak. I kolejny kalendarz adwentowy, może z Balei. To przygotuję te kalendarze, są teraz też otwierać. Z Balei. 11. To 11. O, to na dole jest. To gdzieś. I też jakiś kremik. Tak wygląda. Więc fajnie. Uj, wygląda. Dobra, i teraz coś jeszcze. A, jeszcze z tego dużego kalendarza adwentowego wyjęłam. Taka świeczka. Wygląda. Tutaj coś w taki pierścionek. Coś podobnego jak ten. Tylko że ten większy. Zdejmę tego i wam pokażę na palcu. Tak wygląda ten pierścionek. Śliczny. I kolejny to będzie taki zestaw usta z W7. To jest pomadka czerwona. Taka piękna. Taki zestaw. Jego na razie nie będę swatchować, bo może komuś dam na prezent. Kolejna to będzie kredka. Taka właśnie wygląda kredeczka. Śliczna. I tutaj mam kolejną rzecz. To jest chyba błyszczyk. Chyba. Czy to już dużo jest? Błyszczyk taki. Taki świecący. No, super. Z tego kalendarza to jest tyle. I napiszcie w komentarzu, co najbardziej Wam się podobało. I tak, i teraz numer 11 to sobie przecięłam, żeby mi łatwiej było otwierać, ale wcale tak łatwo nie jest otwieranie tego. Tutaj jest kolejna kredka.
No, już. O, kredka i takim też ładnym kolorku. Dobra, to jest numer 11. Teraz to może Kinder. 11. Zaraz to sobie znajdę, tę 11 jest. I to pewnie też będzie Chocobons, tak myślę. A jak? Chocobons. I teraz może świeczkowy. Świecowy. Świeczkowy. Dziesiątka wczoraj była. Jest 11. O, i to będzie taki tea light. Dobra. Żelkowy może teraz. Chyba żelkowy nie otwieram jeszcze. Znowu żelki, ale fajnie. Takie żelki chyba to są misie. Jakie ładne. Dobra. Żelkowy mamy już z głowy. A teraz jeszcze z tej chyba przyjdę. Tutaj okienko mi się wypadło. Wypadło mi okienko i tutaj mam bombkę. Zobaczcie, jaka piękna. Mikołaj. Śliczna. Tak właśnie wygląda. Dobra. A, żeby nas nie zbiła i ta bombka jest tak piękna, ale zaraz oczywiście jak znając swoje szczęście, to pewnie zbije. Milka był czy nie? Muszę zobaczyć. A nie, jeszcze nie był. To jest sanki. Sanki czy... No tak, sanki. Tak, muszę wyjąć, tutaj inaczej się nie da. No i takie saneczki. Śliczne. Dobra. Może tu zostawię te sanki. Dobra. I dalsze to będzie z technika. A tak, technika. Technik. Mam już 11, zaraz do Was wrócę. I 11 tutaj, to też musiałam to naciąć, żeby mi łatwiej. O, pomadeczka. No, otwiera się. Super.
Nie wiem, czy wszystkie, zobaczcie, jaki piękny, taki kolorowy. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Tak dobrze mówię? Zawsze miałam z R. Powiedziałem źle. Kolejny to będzie chyba biżuteryjny. Widzę, że wszystkie otworzyłam. Nacięłam, żeby mi łatwiej było to otwierać. I tutaj mamy jedenastkę. I tutaj mam jakiś wisiorek, jaki piękny. Tak, zaraz znowu się skaleczę. O, jaki piękny, zobaczcie, aniołek. Myślałam pierwsze, że to gwiazdka, ale to jest taki piękny aniołek. Śliczny. Dobra, zaraz wracam do was na podsumowanie. Pierwszą rzeczą, którą w takim dużym kalendarzu adwentowym, to będzie ten zestaw. Taki efekta. 11. Wypadł. Taki pierścionek. I świeczucha. W kolejnym tutaj w bombkowym. Taka śliczna, naprawdę przepiękna bombka. A, jeszcze jeden kalendarz zapomniałam. O 11 zapomniałam. O, rozczytana. No właśnie, jeszcze się co tutaj mi brakuje. I tutaj taka pomadka złota. Coś takiego. To jest super. Więc to są wszystkie zdobycze. Dajcie znać, jaki wam się podobało. Jaki wam się podoba z tych rzeczy. I taka bombka. Taka pomadeczka. Ta pomadka z złota. Ta miedziana, złota, coś takiego. Świeczka Tea Light taka zielona. Kredka z W7. Pomadka z Maybelline. Pomadka z Revolution. Z biżuterii taki aniołeczek śliczny. Z Balei taki krem. Z tych dekoracji taki piękna, piękna figurka. Z Max More taki wacik. No i takie żelki.
I takie jajeczko. I to jeszcze mam z jedenastki tej nie otworzyłam takie saneczki. Więc to wszystko się chodzi w tym filmiku. Jeśli wam się film spodobał, proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Do zobaczenia i trzymajcie się do następnego filmiku otwierania kalendarzy i cześć, pa!